Cześć, witajcie, z tej strony Filip, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. E, Dzisiaj pokażę wam tamto drzewo. Tam, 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 o tam, tam, tam. O, i y, zacząłem robić już tą piramidę, co wam tu mówiłem. Poza odcinkiem jest w połowie skończona. E, w połowie, no dopiero są pierwsze ściany i jedna wieżyczka. Tak to wygląda. A tamto już nie ma jednej wieżyczki. I w... dzisiaj będziemy dokończać to, tą wież-, wieżę. Drugą, aha, zombie. To czekajcie, ja sobie, ja sobie zrobię jedną rzecz. Hops, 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 hops. Jak tu mi zombie chodzą, to ja sobie zrobię tak. Tak, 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 tak i siekierka. O ty, o kurczę. Dobra, poszedł. O ty dziadu. Chodź tu. Hops. Ja nie jestem za dobry w biciu się, ale okej. Znaczy, w biciu się ja dobry jestem, tylko nie z kamiennymi rzeczami. E, jutro wleci odcinek z G T A. I wczoraj też był odcinek z G T A, więc możecie wbić, zobaczyć. E, pamiętajcie o łapeczce w górę, subskrypcji, komentarzu i dzwoneczku, tak, to, to, to jest najważniejsza rzecz. Nawet o-, oglądać nie musicie, wystarczy, że zostawicie. E, o, szkielet. Chodź tu. No. Ile? O, trzy żelaza idealnie na tą. Na siekierkę albo na kilof. Mm, creeper, nie lubię takich. O, na dwa hity poszedł. Nie, o, ender perła przyda się. Już mam dwie. O, i od, od razu, jak możecie zauważyć, załatałem tą dziurę tutaj, co była. Tutaj była taka jedna wielka dziura i załatałem ją. Więc to jest to, co robiłem poza odcinkiem. No i oczywiście ta wieża. Yy, dokończymy tą drugą wieżę i zajmiemy się drzewem. Tak, drzewem, które można powiedzieć, że robiłem trochę sam, trochę samo się wyhodowało. Co tu creeper był? Ej, słyszałem creepera. Dobra, no to ja kopię. Muszę to wykopać w sumie, bo nie mam surowców, z których mogę to robić. Dobra, o, aha, bo tu jest ta, ej, to o tym nie pomyślałem. Tu już jest przepaść.
Tu muszę uważać. Dobra. Omijamy i idziemy tutaj. Aha, no tak, bo przecież w tym są te, te skrytki z tymi. Dobra, kopiemy sobie tutaj. Ile mam? czterdzieści cztery, trochę mało. To tutaj jeszcze sobie wykopiemy. Czy cały czas słyszę zombie. Tak jakby tu gdzieś był. Tylko się nie pokazał. Dobra. Hops, hops, ostatnie i idzie, idę jeszcze na górę zobaczyć jedną rzecz. Dobra, bo tutaj jest ok, tutaj jest tak zrobione. To mam chyba całe. Tylko teraz, o właśnie to. Tak, jeden schodek, drugi schodek, trzeci schodek, czwarty schodek. Ja mam trochę inaczej, bo mam trochę większe to, to coś, co tam było. No i poza odcinkiem też kopałem tą górę tam, co tam była. Więc tego akurat nie zobaczycie. Ale yy, tak, to trzeba skopać. Myślałem, że tam jest creeper. Minecraft mnie straszy dzisiaj. Dobra, to trzeba skopać. To na pewno też trzeba skopać. To jest ważny element tego. Dobra, tu trzeba skopać. No i fajnie, to mi się już skończyło, to nie będę tego kopał. Dobra, no to idziemy. Hops, hops. No i fajnie. Dobra, zjemy. O, i tu sobie zrobiłem takie prowizoryczne schody, które w ogóle nie są skończone i w ogóle nie są dokończone, bo tu już się kończą. Hops, hops. O, tu jest wejście do tej ko-, komnaty, że tak powiem. I tak, teraz ja, co, co, co tu trzeba zrobić? Na pewno to wyrzucić, to wziąć, to wywalić, to wywalić, to na pewno wezmę i to, to też się przyda. Dobra, czyli teraz jak tu robimy? Bo to jest takie samo. Hmm? Ej, czy coś musiałem źle zrobić? Teraz zauważyłem. Kurczę, chyba tam nie doskoczę. Albo i doskoczę. Ops. Aha, bo nie mam tego, kurczę. Nie mam kilofa. Szybko kilof. Daj mi żelazo, będzie szybciej kopać.
Dobra, tutaj. Piramida. Hops. Hops. Super mój skill. Dobra. Nie, to jeszcze raz. Czekajcie. Czy ktoś mi powie, co się ze mną dzisiaj dzieje? Jak, jak budowałem, za, za, budowałem to, to też mi tak wychodziło. O. Nie no, nie wierzę. Dobra, zrobię to w inny sposób. O tu. I teraz hops. I hops. I tu. I tu. Dobra, poszło i teraz tylko to zniszczyć. I powiem na, na najlepiej po prostu. Dobra, to teraz tak. <clears throat> Wejście już do świątyni mamy, to mamy. To teraz tutaj taką samą dotąd by się przydała. Dobra, to idzie tu. To czekajcie, to idzie dotąd. I to idzie dotąd, tak? Dobrze jest, dobrze jest chyba. Trzy. Trzy i tu idzie ta ściana. Dobra, hops, hops. Hops, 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 hops. Hops, dobra. No tak, to ta ściana jest skończona, teraz idziemy z tą ścianą. Poczekajcie, zobaczę jaka tam była. Taka sama jak ta chyba. Tak, to na dwa tu. Czyli idziemy tutaj. Teraz hops, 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 hops. Dobra, no chodź. Hop, chodź do góry. Tu, kurczę, jak ja teraz zejdę. Dobra, będzie trzeba zeskoczyć. Pewnie za cicho mówię. Nie, no, nie lubię tego. Dobra. Teraz tam jest do samej góry. To jak mamy to, to trzeba się za to zabrać. Okej. To teraz tutaj. Raz, dwa. Dotąd? Tak, dotąd. Biegnij. Dobra, tu mamy to, to dotąd są dwa. I tutaj.
Na dwa tylko, ej. Coś się... A nie, dobrze jest. Nie, na trzy miało być. Halo? Coś się podziało. Raz, dwa, trzy. A tu jest na ile? Raz, dwa, raz, dwa. I raz, dwa. I tu jest na trzy, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I tutaj jest... Obiegnij. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tu miało być siedem. Coś się musiałem pomylić w obliczeniach. Dobra, to tu i teraz tak. Raz, dwa, raz, dwa. Tu idzie to. Teraz tu idzie środkowy. To, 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 to i teraz to tutaj. Hops, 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 hops. <clears throat> Trzy na górę. I to. Tak? Dobrze jest, dobrze jest. No i teraz tu tylko ten, tylko tutaj dwa zrobić. O, dobra. Hops, hops, hops. Dobra. I, bo tak, bo to, to miało być mniejsze. Aha. Bo to tutaj ma być przejście. I to ma być zrobione dotąd. Ty. Dobra, kurczę, trzy serduszka mi zostały. <clears throat> Dobra, poczekajcie. A mam tylko osiem tych. Mm, nie za fajnie. osiem to mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dwóch mi zabraknie. Bo zrobiłem na dziesięć. <laughs> Jak to teraz śmiesznie wygląda, ta piramida. Hops. A w sumie zetnę ją całą. Komu to tam przeszkadza? Hops. Ścinanko. Już nikt nie patrzy. Oj. No i tak będzie trzeba ją ściąć, bo może postawimy tutaj inny budynek. Jakiś wieżowiec albo coś takiego fajnego. Dobra. Ło, ile tego mam. Hops, hops. Przejście. Trzeba rozwolnić. W sumie to już nie jest takie przejście.
Tutaj daszek. Idziemy budować własną tą. Hops, hops, dobra. Jedna jest zniszczona. Tylko jeszcze tą. I hops, dobra. Ile mam? No, można powiedzieć, że mam. Na tyle. Kurczę, jest noc. Yy, I tyle wam powiem, że te, to, to drzewo nie jest takie wysokie. To jest drzewo na drzewie. Jakbyście po-, posadzili tamto drzewo, to małe drzewo na tym drzewie. To jest drzewo na drzewie i <clears throat> po prostu wym-, wymyśliłem takie coś, że będzie. Bo chciałem zrobić jeszcze to wyższe. Jak tylko uzbieram sadzonki, to będzie wyższe. Dobra, dobra, szybko. Wstawaj. Mm, tu. Idziemy, idziemy, szybko. O, dobra. To jak już tu jestem na dole, to pokażę wam. Czekajcie, jak go. Raz, dwa, trzy. Hops. No, giń. O, ile? Pięć, ty. Bardzo fajnie. Chyba na-, najwięcej chyba jak się da. A, jest tam wiele innych golemów, to nie... Ten mi jest akurat niepotrzebny. Poczekajcie, gdzie było to wejście? Wejście było z tej strony. O, tu jest podbudowane nawet. Dobra, i wchodzimy na drzewo. Dobra. <clears throat> Szybko. Ops, o, tu już są moje zabudowania. Nie spaść i wejście było chyba od tej strony. Jak dobrze pamiętam. Tak, od tej strony było wejście. Hops. I tutaj będzie jeszcze jedno drzewo i tak dalej, i tak dalej. O. Moja wielka piramida versus taka mała piramida, no pff. Dobra. No to to wam pokazałem. To teraz schodzimy. O kurczę, ej, bo zginę. <clears throat> Dobra, tylko tyle mam jedzenia? Miałem coś chyba jeszcze. O, to mam. Mak. Dobra, o. No, schodź. Dobra, hops. Dobra, schodzimy, schodzimy, schodzimy. Jestem małpa. Piż. Hops, hops. Hops. No. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Szybko. Strata czasu.
Dobra. Ten. I nie mam już żarcia. No to fajnie. <coughs> Pewnie mnie teraz słabo słyszycie. Dobra, idę tędy. <coughs> I tu było wejście. Hops, hops, hops. No, skacz. Ej, czekajcie. Dobra. Yy, czekajcie, tutaj wejdę. Hops, hops. Aha. Okej, nie wiem, po co tu wchodziłem. Jak to tu jest? A, bo z tej strony jest po jednym od środka. Tu jest jedno, tu jest jedno i idzie tak. No, ej, no czemu tu jest tak? Halo? Tu idzie główna ściana i idzie tutaj. Z tej strony dwa i dwa. Coś mi się popsuło. Poczekajcie, idę jeszcze od tej strony zobaczyć. Dwa, dwa. No dobrze jest. No. Aha, to dlatego, o Boże. Pomyliłem się z tymi. O nie. Najgorzej. To będziemy musieli poprawiać. To nie wiem, ja to może zrobię poza odcinkiem. A teraz zajmiemy się czym innym. Albo że chcecie, to w sumie po co ja to mówię, jak i tak mnie nie słyszycie. Dobra. Hops, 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 hops. Dobra, jest teraz na górę. I teraz jak to było? Tak. Tu dwa razy dwa. Później było to, to, to i to. Aha, po co ja tu zeskakiwałem? Ajajaj. Dobra, wchodzimy. Hops. No to ja to chyba zrobię poza odcinkiem. Czekajcie, zobaczę tylko coś. Yy, F jedenaście. Yy, osiemnaście minut. No to jeszcze tak z dwie minuty. Tak z dwadzieścia i możemy kończyć. Co ja zrobiłem?
Dobra, kop, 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 typie. Jak najszybciej możesz. To, w-, to dlatego się pomyliłem w tych obliczeniach i dlatego mi tak źle wyszło. No, dobra, moja wina. Dobra, to teraz jak to było? <laughs> Żeby teraz zapamiętać to. Oj, jeszcze jeden blo-, blok. To teraz tak, jesteśmy tu. Tak, tu, tu. Teraz idzie jeden. Później idzie to. A nie, dwa idą. No tak, bo co dwa jest. Dwa. Później idzie to, to, to i dwa T, tak? Tak. Później idzie to i to. Tak? Dobrze? Nie, dobrze, ej. Tak, dobrze. Tu. Raz, dwa. Raz, dwa. Później idzie dwa. Do góry, dwa do góry. To tu. Hops, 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 hops. Dobra. Teraz to, to, to i to. Dobra. I teraz tu. I teraz tylko zejść. Hops. Bez szwanku. W sumie nie bez szwanku. Dobra. Tutaj teraz hops, kopiemy. Jak ja się tam na górę dostanę? Hmm. Muszę kopać. O, tak do góry. Dobra, kopiemy, kopiemy i teraz dół. Zrobimy tą ścianę jeszcze i kończymy chyba. No i teraz można hops. Tak sobie jechać. Dobra. Hops, hops, hops. O. Dobra, to, to, to. A, bo tu muszę jeszcze zalepić, no tak. To czekajcie, hops, hops, hops. To i teraz tutaj trzeba, tak, tak. Skopujemy kwadracik na tym. A czemu tu nie ma tego?
Dobra, no podbudowywuj się. Dobra, hops, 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 hops. No ej, to nie mogę trafić w kilof. Oj, czy to nie, ej, no nie wiem, czy mi dziewiętnaście wystarczy. cztery. Nie, no wystarczy chyba. siedem, idealnie trzy mi zostało. Dobra, i teraz tak, raz, dwa, trzy. Hops. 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 I ostatnie tutaj. No. I teraz nie zgin, nie zgin. No to... A, i tu jeszcze trzeba zarobić. No tak. Raz, dwa, trzy. Nie mam piaskowca. Tak, piaskowca? Dobrze mówię. No to wyprawa po piaskowiec. I dopiero skończymy odcinek. Hops, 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 hops. Dobra, tu. Tu. Już jest wykopane. O Boże. Zaraz tu nie będzie tego. Nic. No tak, z, ze stack bym tu wykopał. Albo w sumie dobra, nie stack, tak z trzydzieści. Dobra, no jest, tu jest trzydzieści sześć. Czemu ja, czemu ja słyszę wszędzie zombie? Hops, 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 hops. Skakuj! No. Dobra, idziemy <clears throat> do góry. Idziemy, idziemy. Hops. Tutaj. I teraz nie tu, tylko tu. To od góry muszę wejść. Dobra, tutaj. Hops. I teraz tylko to zniszczyć. Idę zobaczyć, jak wyszło. Bum. Bum. Kurczę, i tak nie trafiłem. No, nawet jak to będzie wyżej, no to ładnie wyszło. Możecie napisać, czy mi ładnie wyszło. A u góry jeszcze na pewno coś dorobię, albo w środku będzie. O, to będzie y, świątynia świętego... Mm, możecie napisać w komentarzach, y, jak mam nazywać tą świątynię. Świątynia świętego... Świątynia świętego. No. Świątynia świętego... Nie wiem, Janusza na przykład. Możecie napisać jakieś fajne imię i może je wykorzystam w następnych odcinkach. Szybko, bo nie mam jedzenia. Nie, mam jedzenie? Mam jedzenie. O. Ja się tylko tym żywię. <laughs> Dobra, no. To... Poczekajcie, bo mnie zombie goni. Zombie, zombie, a nie. Czemu ja ciągle słyszę te zombie? Że tak powiem. Dobra, idziemy spać. Wstajemy i...
Się żegnamy. No. To do zobaczenia. A właśnie, y, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek i komentarz. Y, możecie zostawić komentarz, jak ma się nazywać tamta świątynia, co tam u góry widzicie. A no, to tyle. To żegnajcie i pa!